Postanowiłam nie przygotowywać już więcej prezentacji i filmików, bo już mieliśmy w sumie bardzo dużo tego dzisiaj, przed chwilą. Natomiast to, co zrobiłam, to postanowiłam taki performance zrobić, czyli ta bluzka najbardziej przypomina orła, a ja dzisiaj będę mówić o orłach. Czyli ja jestem sama w sobie prezentacją, to są skrzydła, jakby ktoś nie wiedział. Teraz będzie o orłach. Słuchajcie, jest taki rodzaj orła, taki gatunek, który potrafi godzinami siedzieć i czekać na odpowiedni wiatr. Miesiącami czekać na odnowę i regenerację swojego organizmu. I nie wiem, czy jesteście świadomi, ale Biblia dosyć dużo wspomina o orłach i są takie kultowe fragmenty, które chciałabym tutaj przytoczyć, że ci, którzy ufają Panu, w dosłownym tłumaczeniu to słowo można jeszcze przetłumaczyć, oczekują na Pana, nabierają siły, odzyskują siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą i nie ustają. I ten fragment mówi o orłach i ja też chcę powiedzieć o orłach. Dlaczego ten fragment odwołuje się do orłów, że one wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły? Jak myślicie, dlaczego orły, mając tak dużą wagę, z łatwością utrzymują się w powietrzu nawet przez kilka godzin? Czy ktoś wie? Super. Więc orzeł wzbija się w górę niewielkim nakładem sił, wykorzystując kominy termiczne, czyli wznoszące się masy ciepłego powietrza. Są one niewidoczne, ale orzeł potrafi je odnaleźć, rozkłada wtedy skrzydła i ogon i kołuje w słupie ciepłego powietrza, które unosi go coraz wyżej. Kiedy osiągnie odpowiednią wysokość, szybuje do następnego komina i proces się powtarza. W ten sposób może fruwać całymi godzinami, zużywając minimalną ilość energii. I bardzo mnie to dotknęło, szczególnie, że te orły głównie jakby obserwacje dokonywały się na terenie Izraela, więc to ma dodatkowe takie znaczenie, że kiedy Izajasz pisał o orłach, on naprawdę wiedział, co on mówi i to nie było wyssane z palca, to było takie Boże objawienie, które wierzę, że Izajasz dzisiaj też dla nas chce je przypomnieć. Orzeł lata bez większego wysiłku, co pięknie obrazuje to, że my też możemy w taki sposób funkcjonować i możemy czekać na Pana. I ja chciałam dzisiaj powiedzieć o czekaniu na Pana w kontekście właśnie misji, bo tego najbardziej doświadczyłam. Ja też nie mam zwyczaju, nie lubię bardzo mówić cały czas tych samych rzeczy o Brazylii, dlatego chciałam ugryźć temat troszkę od takiej innej strony. Jak długo musiałam czekać, może to będzie troszkę korespondowało z tym, co Dorotka mówiła, jak musiałam czekać na Boże powołanie, na właściwy czas.
Psalm 103:5 mówi: On nasyca dobrem Twą codzienność tak, że Twoja młodość odnawia się jak u orła. I to jest kolejna taka biologiczna ciekawostka, że orły żyją 70 lat, ale mniej więcej w środku swojego istnienia, czyli tak zwany kryzys wieku średniego orła, muszą podjąć trudną decyzję. Albo umrą, albo muszą okaleczyć samego siebie i poczekać taki proces odnowy, żeby żyć dalej. Czyli w pewnym momencie po 40 latach ich paznokcie stają się tak długie i giętkie, że nie są w stanie utrzymać ofiary, ich dziób się zakrzywia, a ich pióra stają się zbyt ciężkie, żeby latać. I orzeł wtedy ma do wyboru decyzję. Albo wraca do gniazda na taki okres wycofania i rekonwalescencji i po prostu uderza swoimi piórami o ścianę, bo one najczęściej w skałach mają gniazda, uderza piórami o skały, wyrywa sobie te pazury, łamie dziób i czeka, w jakimś sensie głodując na rekonwalescencję i odnowę, albo czeka go rychła śmierć, ponieważ zakrzywiony dziób nie pozwala mu nawet tego dzioba do końca otwierać, ani się nim nakarmić. I taka odnowa jego trwa czasami nawet kilka miesięcy, z tego co pamiętam. 5 miesięcy. I ten słynny lot odnowy, wiecie, kiedy orzeł zaczyna się odnawiać i ten dziób się zostaje jakby uzdrowiony, jego nowe pazury zaczynają rosnąć i nowe pióra, kiedy on po raz pierwszy od bardzo długiej przerwy rzuca się znowu w ten komin i może frunąć, to jest taki piękny obraz, że naprawdę on wzrasta w siłę, wzrasta w moc i można powiedzieć, że z tego cierpienia wychodzi bardzo dużo dobrych rzeczy i on może przeżyć kolejne 30 lat. I czasami nie rozumiemy takich momentów, kiedy musimy czekać, kiedy musimy przeżyć jakieś trudne momenty, jakieś takie punkty zwrotne w naszym życiu, ale na podstawie tego obrazu wierzę, że Pan Bóg chce nam powiedzieć, że odnowa jest możliwa, a czas oczekiwania często jest bardzo dobry dla nas i nas zmienia. Jaka siła płynie z oczekiwania na Pana? Bo często, kiedy muszę na coś czekać, wydaje mi się, że właściwie żadna siła, tylko czuję się bardzo tym zmęczona i utrudzona i chciałabym, żeby jak najszybciej nastąpił przełom. Jednak Pan Bóg ma jakąś tajemnicę i sekret, który drzemie w oczekiwaniu na Pana, który drzemie w czekaniu na Jego rozwiązania.
I był taki czas w moim życiu, kiedy miałam marzenie, żeby pojechać na misję, ale musiałam poczekać na realizację. Czyli było marzenie, ale nie było jeszcze właściwego czasu. I tylko właściwy cel połączony z właściwym czasem oznacza sukces prawdziwy. I poznałam na jednej z konferencji Danielę Hosemann, siostrę tutaj obecnego jednego z misjonarzy, który później będzie się wypowiadał. I ona, jakoś tak rozmawiałyśmy, nawet nie pamiętam, czy to było na jakieś tematy misyjne, natomiast dodałyśmy się do znajomych i właśnie o tych znajomych mówiłam, znajomościach, że czasami nawet nie wiemy, w jaki sposób Pan Bóg użyje tych rzeczy. I Daniela wyjechała do szkoły misyjnej, do Herrnhut i zaczęła wrzucać jakieś takie bardzo ciekawe, piękne zdjęcia i ja zaczęłam je oglądać i coś zaczęło płonąć w moim sercu, jakby takie maleńkie ziarenko. Ciekawe, co to jest, dlaczego to jest, jak to wszystko, jak ona się tam dostała w ogóle. Zaczęłam zadawać sobie pytania, później zaczęłam jej zadawać pytania i trwało to bardzo długi czas, dlatego że ja wtedy studiowałam i czekałam na zakończenie studiów, żeby zrobić cokolwiek z tym moim marzeniem. W międzyczasie w moje ręce wpadła książka hrabia Zinzendorf o Herrnhut, o całej historii, w jaki sposób Pan Bóg tam działał, kiedy właśnie przez 112 lat bez przerwy się tam modlono 24 godziny na 7, gdzie z takiego małego miasteczka wyjeżdżali misjonarze, którzy sprzedawali samych siebie, żeby dosięgnąć na przykład niewolników na plantacjach bawełny. Ich jedynym bagażem były trumny, do których zapakowywali swoje rzeczy, wiedząc, że już może nigdy nie wrócą. I ta gotowość ich na śmierć, ta gotowość, to poświęcenie bardzo mnie dotykało. Czytając tę książkę mówię, Panie Boże, ja muszę pojechać do tego Herrnhut. I jakby z każdej strony słyszałam i tą miejscowość, i to miejsce jakby rezonowało we mnie, ale też właśnie w kontekście misyjnym. I był taki czas, że skończyłam studia i to marzenie ciągle we mnie nie ustawało, a jestem osobą, która dosyć szybko się nudzi, więc jeżeli coś we mnie wręcz wzrasta, a nie się zmniejsza, pomyślałam, że musi w tym być Pan Bóg. Cały czas modliłam się oczywiście, żeby rozeznać, czy to jest Jego wolą. I zaczęłam czynić jakieś kroki. Aplikowałam do szkoły, wydałam też jakieś tam, zrobiłam na przykład wydarzenie na Facebooku, zaczęłam po prostu zbierać też na to finanse, oszczędzać i robiłam po prostu takie małe kroczki i dostałam się do tej szkoły. Wiecie, 5 lat czekania to jest całkiem sporo i wydaje się, że wszystko idzie jak z płatka. Bardzo dużej doświadczyłam Bożej łaski, hojności, zaopatrzenia. Potrzebowałam 21 tysięcy na cały wyjazd złotych, a Pan Bóg to zebrał w taki sposób, że W ogóle nawet byłam bardzo zszokowana, kto przelewał mi te pieniądze, nawet niewierzące osoby z moich studiów przelewały jakieś niewielkie kwoty, więc ja widziałam, że Pan Bóg to bardzo prowadzi. Bardzo miałam dużo osób, które mnie błogosławiły, wielu darczyńców. I kiedy doszło do praktycznie już sfinalizowania tej szkoły, ja już zrezygnowałam z wynajmowania mieszkania w Katowicach. Przygotowywałam się do tego wyjazdu. Na tydzień przed okazało się, że szkołę odwołano ze względu na COVID. I wiecie, ten moment takiego rozczarowania, tego takiego punktu zwrotnego, kiedy marzysz o czymś bardzo długo i nagle nie możesz tego zrealizować. Ja nazywam te procesy obumieraniem tego ziarna marzenia, że jest jakaś rzecz, którą Bóg w ciebie wkłada i ona jest głęboko zakopana w ziemi i dochodzą do niej takie warunki atmosferyczne, klimatyczne, że jest wilgoć, jest nieprzyjemnie i ona obumiera, żeby nie zostać pojedynczym ziarnem. Więc w tamtym czasie nie rozumiałam tego. Chodziłam po ulicach, po ulicy mojej wioski i byłam bardzo rozczarowana. Nie potrafiłam zrozumieć dlaczego nie mogę tam pojechać, skoro to był Boży plan, skoro Bóg to prowadził. Więc to czekanie przewijało się przez cały ten moment, cały ten czas powołania i ten proces przygotowywania. Właśnie, że czekanie na Pana to jest proces przygotowywania na Jego rzeczy, na Jego rozwiązania. I był taki moment, gdzie dostałam maila z tej szkoły, że ta szkoła, na którą ja się zapisałam w obrębie tej placówki misyjnej, się odbywa dopiero w styczniu, natomiast będzie szybciej prowadzona, o pół roku prawie szybciej, szkoła o tytule Revive. Ja aplikowałam na Explorers. Wizją tej szkoły było docieranie do terenów jeszcze nie objętych Ewangelią, a ta szkoła Revive była skoncentrowana na przebudzeniach, więc stwierdziłam, dla mnie to żadna różnica, ja po prostu muszę tam pojechać jak najszybciej. Zmieniłam aplikację w obrębie dokładnie tej samej szkoły, tej samej miejscowości i wyjechałam do Herrnhut. I tam znowu czekałam, znowu czekałam na Boga, na Jego rozwiązania, znowu pojawiły się pewne rozczarowania, ponieważ ja jadąc do szkoły misyjnej miałam już bardzo jasno określony teren, na który ja chcę pojechać. Ja czułam powołanie do Ameryki Południowej i myślałam, że to jest naprawdę z myślą o YWAM. I myślałam, że przez YWAM będę mogła do tej Ameryki Południowej wyjechać. Jest to znacznie prostsze, bo no nie wszędzie w Ameryce Południowej jest bezpiecznie. I powiedziano mi tak, z tej szkoły nie jeździ się raczej do Ameryki Południowej, więc musiałam obumrzeć po raz pierwszy. Później dowiedziałam się, że ze względu na COVID w ogóle nigdzie dalej nie pojedziemy, tylko do Europy, więc musiałam obumrzeć po raz drugi.
I kiedy już zbliżało się takie ogłoszenie, gdzie pojedziemy, ponieważ szkoła YWAM ma taką technikę działania, że i studenci się modlą, i liderzy się modlą, gdzie pojechać na misję. I później są ujawniane, powiedzmy, takie lokalizacje i studenci decydują o tym, do której lokalizacji czują powołanie. Z Duchem Świętym podejmują tą decyzję, odbierają powołanie. I kiedy się modliłam o to, ja widziałam bardzo wyraźnie Ateny w takiej wizji, więc czułam powołanie do Grecji. I faktycznie jeden team jechał do Grecji, drugi do Łotwy i Estonii. Na 2 tygodnie przed wyjazdem misyjnym wszystkie drzwi przez COVID zostały zamknięte. I znowu, kiedy się nastawiłam na tą Grecję, znowu musiałam obumrzeć i znowu czekałam na Boże rozwiązania, dlatego że nie wiedzieliśmy, czy w ogóle gdziekolwiek pojedziemy. Był tak trudny czas, było tak nieprzewidywalnie. To była pierwsza szkoła, którą w ogóle organizowano w czasie COVID-a w tych nowych okolicznościach. Więc znowu musiałam tak naprawdę robić aktualizację i odśwież dla mojego mózgu, który już się nastawił na Grecję. I mieliśmy taki żart, gdzie pojedziemy? No chyba do Brazylii. To był żart, naprawdę to był autentycznie żart. I w finale Pan Bóg na 2 tygodnie przed wyjazdem otworzył drzwi do Brazylii, do 4 różnych lokalizacji. Jechaliśmy tam, pojechaliśmy tam teamem 19 osób. Nasza drużyna nie została nawet podzielona. I był to naprawdę bardzo niesamowity czas. I tam też doświadczyłam znowu takiego czekania na Pana, znowu oczekiwania na Jego rozwiązania, ponieważ zarówno ten trening uczniostwa, który ma taką teoretyczną fazę 3 miesiące, jak i trening uczniostwa już praktyki misyjne w kraju, w którym jesteśmy, odbywają się na podobnych zasadach. Zawsze słuchamy Ducha Świętego, kto ma co powiedzieć, co ma zrobić. Przygotowujemy każdego dnia, kto się zaangażuje, kto powie świadectwo. I zarówno na tej fazie przygotowań, jak i w Brazylii było tak, że cały czas Duch Święty pokazywał kogoś innego. I miałam wrażenie, że może nie, że Duch Święty o mnie zapomniał, nie miałam z tym jakiegoś problemu, ale że ja praktycznie nic nie robię. Próbowałam znaleźć sobie jakieś swoje zlecenia, Pan Bóg mnie powoływał do jakichś takich pojedynczych rzeczy obok, ale w tych takich oficjalnych, na tych oficjalnych społecznościach tak naprawdę ciągle nie było żadnych zleceń. I podczas 3 miesięcy przygotowania również mieliśmy tak dużo w teamie osób o liderskim obdarowaniu, że praktycznie inicjatywa była po ich stronie. Ja tylko się angażowałam w to, co organizowali. I w pewnym momencie na jednej ze społeczności, to już było tak mniej więcej w środku całego wyjazdu, a byliśmy tam niepełne 2 miesiące, zaczęłam czuć, że bije mi serce.
I to był ten moment. To był ten komin termiczny, kiedy Pan Bóg powiał swoim powietrzem i powiedział: teraz, teraz się rzuć, teraz bądź posłuszna. To jest ten czas. I to było takie zlecenie od Boga, bardzo duże wyzwanie, ale też bardzo duży przywilej i wyróżnienie, ponieważ było to kazanie do 300 osób w kościele takim bardzo dużym, do 300 osób młodych. To było spotkanie młodzieżowe. Takie tam mają spotkanie młodzieżowe 300 osób. I wiecie, to było bardzo duże wyzwanie, szczególnie, że jak człowiek tak nic nie robi i siedzi w tym gnieździe i ma takie wrażenie, że po prostu czas liczy się dużo dłużej niż w rzeczywistości on płynie, nagle zaangażować się w coś tak bardzo dużego, znowu potrzeba tej aktualizacji, znowu potrzeba tego odświeżenia. Ale dzięki Bogu, bardzo, bardzo, dzięki Jego łasce, bardzo to był dobry czas i ta młodzieżówka była niesamowita i Pan Bóg dał słowo, jakie miałam powiedzieć, we wszystkim był wierny, więc bardzo Mu za to dziękuję. Chciałabym przeczytać na koniec jeszcze o narodzie izraelskim, tylko nie wzięłam sobie telefonu. Czy ktoś mógłby mi podać mój telefon albo Biblię? O, Biblię poproszę. Tak będzie bardziej profesjonalnie, tak. Chciałam przeczytać z Księgi Liczb 10. Podejrzewam, że nikt nie głosił nigdy kazania z Księgi Liczb. Albo niewiele osób. Ale jest to czwarta Księga Mojżeszowa. Pan Bóg dotknął mnie. Mam ostatnio taki zwyczaj słuchania sobie Biblii. Ktoś mi czyta, a ja słucham. I bardzo mnie dotyka słowo słuchane, bo wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Więc chciałabym przeczytać Księgę Liczb, 10 rozdział, od 1 do 7 wersetu. Pan przemówił do Mojżesza tymi słowy. Sporządź sobie dwie trąby z kutego srebra, ich dźwiękiem będziesz zwoływał zgromadzenie i dawał znak do zwijania obozu. Gdy zadmą na obu trąbach, zejdzie się do ciebie u wejścia do namiotu spotkania całe zgromadzenie. A gdy zadmą tylko na jednej, zejdą się do ciebie książęta naczelnicy tysięcy Izraela. Gdy wydadzą dźwięk urywany, wyruszą obozy rozłożone po stronie wschodniej. Gdy znów wydadzą dźwięk urywany, wyruszą obozy rozłożone po stronie południowej. Dźwięk urywany będzie sygnałem wymarszu, dźwięk przeciągły sygnałem zwoływania wspólnoty. I tak słuchając tego, pomyślałam sobie, jak bardzo dużą czujnością i takim oczekiwaniem na Boga musiał się Izrael ciągle wykazywać. Bo to nie tylko było obserwowanie tej chmury za dnia i słupu obłoku, słupu ognia w nocy, żeby wiedzieć, kiedy Boża obecność wyrusza, kiedy mają zostać w obozie. Ale to było też nasłuchiwanie.
I ja wierzę, że to oczekiwanie na Pana, o którym mówi Izajasz, to jest oczekiwanie czynne. Kiedy ty słyszysz Boży głos i kiedy ty nastawiasz się na czekanie czekasz na Pana, ufasz Panu, oczekujesz na to, że On do ciebie przemówi. I to było takie dla mnie też niesamowite odkrycie, że Izrael tak naprawdę nigdy nie wiedział, kiedy wyruszy obłok, kiedy Boża obecność wyruszy. Oni musieli być przygotowani na każdą okoliczność. Czasami, wiecie, ja na przykład mam czasami taką potrzebę stabilizacji i kiedy sobie myślę, w jaki sposób oni musieli prowadzić życie na pustyni, to nie było łatwe życie. Wiecie, rozłożysz się ze wszystkimi rzeczami, które masz, rozłożysz namiot, rozłożysz naczynia, zaczynasz gotować i trąba. I musisz tam biec, nie? Rozłożysz się ze wszystkimi rzeczami, a na następny dzień słup obłoku wyrusza i musisz za nim iść. I oni musieli ciągle być w takim stanie odświeżenia, aktualizacji, czekania na Pana. I to nie było takie czekanie, że znudzeni po prostu nic nie robią. To musiało być aktywne słuchanie i czekanie na Pana, w którym oni musieli wyruszyć, w tym momencie, w którym właśnie trąba ich nawoływała. I ja myślę, że ten obraz nas uczy posłuszeństwa, że chodzi o to, żeby być wrażliwym nie tylko wzrokowo, ale też słuchowo, tymi duchowymi zmysłami, jak ten orzeł, czekać kilka godzin nawet na właściwy wiatr i później się rzucić na ten wiatr i na Bożej łasce polecieć kilkanaście kilometrów, kilka godzin bez żadnego wysiłku. I ja wierzę, że Bóg nas powołuje do takiej energii, żeby brać od Niego tą siłę, że na Jego łasce, na Jego paliwie dużo dalej można zajść. I tym chcę zakończyć, żebyśmy my, czekając na Pana, byli na Nim skoncentrowani i wyczuwali, czy Boża obecność się rusza, czy w tym momencie spoczęła i my mamy też spocząć i być totalnie spokojni w tym spocznięciu i nie robieniu nic w tym gnieździe, czy też mamy się rzucić na ten komin termiczny i frunąć z Bogiem bardzo daleko. I wierzę, że Duch Święty uczy nas tego wyczucia, kiedy my mamy siedzieć, kiedy my mamy ruszać, kiedy my mamy coś robić, a kiedy nie mamy robić nic. I tymi słowami się z wami dzielę. Dziękuję.